Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym filmie ASMR na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, komentarz pod tym filmem i suba z dzwoneczkiem. A ja dziś spojrzę, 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 co znajduje się w Twoim oku. Zapraszam Cię do oglądania. Dzień dobry. Witam Panią serdecznie. Tak. Na kiedy Pani miała termin? Nie przypominam sobie, żeby była Pani na dzisiaj zapisana. Już sprawdzam, momencik. Kasiu, powiedz mi proszę, czy Pani Nowaczewska była zapisana na dzisiaj? Na jutro? Widzi Pani, to dobrze mi się wydawało. Ach, Kasiu, a spójrz może, czy Pani Kowalczyk przyjdzie dzisiaj na ten termin, czy już jest spóźniona? Ile czasu jest spóźniona, powiedz mi? Godzinę. Dobrze, wie Pani co? To ja Panią wcisnę teraz na ten termin. Proszę, Kasiu, wykreśl tam Panią dobrze z jutra. Okej? Dzięki. Więc zajmiemy się Panią dziś. <laughs> Tak. To bardzo się cieszę. Dobrze. A co Pani dolega, proszę mi powiedzieć? Przez telefon Pani nie mówiła, prawda? No właśnie widziałam, że nic nie jest zanotowane. Tak, słucham. Aha. Faktycznie. Czy już z kimś Pani to konsultowała? Czy ja jestem tutaj pierwsza w tym temacie? A, o dobrze, dobrze. Tak, no oczywiście w takich przypadkach, jak coś już tak głęboko siedzi w oku, no ja widzę, że coś tu jest nie tak. To dobrze, że pojechała Pani na pogotowie. Proszę powiedzieć, czy ma Pani jakieś wyniki badań od nich? Dobrze, spójrzmy. Ach, za dużo to oni jednak tutaj nie zrobili. Czytała Pani też? No tu nie ma za dużo zrobione. Bardziej zrobili Pani okład i od razu kazali udać się do lekarza. No to całe szczęście, że nasza druga pacjentka się dzisiaj spóźniła i w sumie całe szczęście, że się Pani pomyliło i jest Pani dzisiaj zamiast jutro. Dobrze. Najpierw przemyję Pani To oko musimy je zdezynfekować. Momencik. Nabiorę tutaj naszego dezynfekującego płynu. Proszę się nie martwić. Ten płyn nie zrobi pani krzywdy. Dobrze. Proszę sobie tutaj przytrzymać chusteczkę, żeby też na panią nie nakapało. Świetnie. Oczko mamy zdezynfekowane. Teraz proszę sobie tutaj tylko delikatnie, delikatnie przetrzeć, ale tak naprawdę delikatnie. To nie tylko delikatnie dociskamy, żeby tylko zdjąć nadmiar płynu, który tutaj wycieka na twarz. Dobrze, poczekajmy chwileczkę. Troszkę piecze. To zrozumiałe, ale proszę się nie martwić. Fuj. Kaśka, co to za woda? Z kranu? O, ja myślałam, że ty mi tą wodę z lodowca tutaj przyniosłaś. Okej. Tak. Dobrze. Słucham. Dobrze, dobrze, proszę odebrać. Na spokojnie proszę odebrać. Oj, dobrze. Wszystko w porządku, proszę jechać do domu. Tak, natychmiast. Kasiu, wróć pani ten termin. Dobrze, zapisz panią na jutro. Pani przyjdzie jutro, jutro zrobimy wszystko dalej. Tak, nie, no w takim wypadku proszę jechać od razu. Proszę jechać, bo to <sighs> najlepiej od razu zareagować. Dobrze, do widzenia. O kurde. Mąż do niej dzwonił. Dobra, ale na spokojnie przepisałyśmy panią na jutro, przyjdzie jutro. Powiedz mi, kogo tam masz następnego na liście? Tak. Pan Rafał, a pan Rafał nie ma nazwiska? Rafał Walczak. <laughs> To moja rodzina, czy jak? Kasiu, zawołaj pana, dobrze, jeżeli pan jest w poczekalni. O, dzień dobry. Dzień dobry, panie Rafale. Tak. To świetnie, badanie kontrolne.
Już sprawdzam. A faktycznie tak, pan był ostatnio u nas w 2024 roku. No tak, dobrze, dobrze, czyli akurat co roku pan przychodzi na badania, jest pan regularny, świetnie. Świetnie, takich pacjentów to ze świecą szukać. Dobrze, proszę pana. Czy jakieś dolegliwości, coś się działo, jakieś infekcje, alergie, coś niepokojącego w ciągu tego roku się wydarzyło? Delikatne swędzenie. Okej. Dobrze. W okresie wiosennym. Kasiu, wypisz od razu panu Rafałowi tutaj skierowanie na badania. Tak, no, nie miał pan nigdy badania na alergię, prawda? Tak, Kasia, zapisz. Musimy to sprawdzić. Wie pan, z wiekiem też pojawia się alergia na pyłki. To normalne. Dobrze, więc sprawdźmy najpierw, co tam się dzieje, czy wszystko jest w tym momencie ok. Proszę mrugać. Czyli tak, idealnie. Dokładnie tak, jak pan teraz robi, świetnie. Dobrze, wydaje mi się, że tutaj nie będzie nic do zrobienia w tym roku, ale proszę przytrzymać sobie tutaj chusteczkę, świetnie. Musimy zdezynfekować oczko, zanim będziemy je dalej badać. I proszę, proszę teraz pomrugać kilka razy. Świetnie. Teraz sprawdzimy, czy wszystko tutaj z podążaniem za elementami jest ok. Także wezmę tutaj moje specjalne światełka. Proszę skupić się na niebieskim kolorze, dobrze? Fioletowym, no może i fioletowy. Proszę się skupić tutaj. Dokładnie. Proszę cały czas podążać za tym fioletowym światłem. Na razie wygląda to bardzo, bardzo dobrze.
Super. Czy w rodzinie były jakieś alergie? Dobrze. Teraz przyjrzę się dokładniej. Proszę nie zamykać oka, dobrze? Wszystko wygląda świetnie. Te oczy jednak są delikatnie zaczerwienione. Zrobimy więc teraz chłodny okład. To na pewno pomoże. Proponuję również zakupić sobie takie właśnie kule. Tak, one są wszędzie dostępne. Proszę sobie zakupić do domu, najlepiej trzymać w lodówce i raz dziennie, najlepiej o poranku, przyłożyć je sobie delikatnie do oczu, ale proszę nie kłaść ich od razu na środek, tylko delikatnie naokoło manewrować, nie kłaść ich na gałki oczne, dobrze? Dobrze, więc teraz zrobimy taki mały zabieg z tymi kulami. Czuje pan, jak bardzo przyjemnie i chłodno. Świetnie, prawda? To jest zabieg, który na pewno pomoże z opuchlizną, która tutaj się pojawiła, z zaczerwienieniem. Widać, że te oczy są delikatnie podrażnione. Dobrze. Ja panu na pewno też przepiszę krople nawilżające, które no niestety, ale do końca życia będzie musiał pan stosować codziennie wieczorem. Dokładnie, najlepiej przed snem. One wtedy będą mogły sobie spokojnie przez całą noc podziałać. To na pewno panu pomoże. Kasiu, zapisz panu. Dobrze. Dziękuję ci, kochana. Świetnie. Poprosiłabym jeszcze o zamknięcie jednego oka. Świetnie. Drugie widzę, że delikatnie drga. Proszę teraz zamknąć drugie oko. Tutaj też występuje delikatny problem. To może być spowodowane alergią. Dobrze, ja panu jeszcze wkropię lekarstwo, które podziała teraz przez kilka pierwszych godzin.
Ale proszę od razu po wyjściu z naszego gabinetu zakupić sobie krople, które dostanie pan na receptę. Dobrze? I proszę je od razu od dziś stosować. Te krople, które ja panu teraz wkropię, one będą działały około 4-5 godzin. Poczuje pan naprawdę niesamowitą ulgę. Proszę patrzeć do góry. Świetnie, drugie oczko w górę. Dobrze. Także na chwilkę zamknąć oczy. Spokojnie, spokojnie. Chwileczkę tak proszę posiedzieć z zamkniętymi oczami. Sprawdzimy jeszcze. Dobrze, tak, już proszę otworzyć. Sprawdzimy jeszcze ostatni raz podążanie za przedmiotem, dobrze? No tak, mogło się coś zmienić, to lekarstwo, krople też mogły coś tutaj zmienić w pana wzroku, także proszę spojrzeć na ten czerwony punkcik. Świetnie. Teraz proszę mi powiedzieć, czy jest światełko zapalone. Dobrze. A teraz? Świetnie. A teraz? A teraz? Dobrze. Także reakcja jest idealna. Źrenice też się mocno nie powiększają. Także myślę, że ze wzrokiem to nadal jest idealnie. Tak. Dobrze, no tak, tak. Jeżeli robił pan niedawno okulary u optyka, wszystko było sprawdzone, no to nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. W razie, jeżeli zdarzyłoby się, że widziałby pan już lekkie pogorszenie wzroku, coś by się lekko rozmywało, no to oczywiście proszę przyjść z powrotem nawet dużo wcześniej niż za rok, tak? Żebyśmy mogli to wszystko dokładnie zbadać. W takim wypadku ja już tu wszystko zrobiłam od siebie, receptę pan dostanie, Kasia panu tutaj zaraz wyda. Tak. Od razu termin na kolejny rok. Dobrze, Kasiu, zrobisz termin dla pana Rafała? <laughs> Świetnie. Tak. A nie, u nas nie ma problemu. Nie, no wiadomo, wiadomo, jak no klientów się namnoży, no to jest ciężej z terminami, ale nie jest tak źle. Tak czy siak, lepiej ustalić sobie termin ten rok wcześniej na kolejną kontrolę, a mówię, w razie jakby się coś zaczęło dziać, proszę telefonicznie się tutaj do nas zgłosić i znajdziemy jak najszybszy, dogodny termin. Życzę jak najwięcej zdrówka z Oczami. I do zobaczenia, mam nadzieję, za rok. Do widzenia. Jezus, ja nie wiem, ta woda jest jakaś niedobra. Nie. Takie to ja nie będę piła. Zaraz trzeba iść po wodę z lodowca. Okej. Za ile mamy kolejnego pacjenta? O, to był ostatni. Okej, no to można się zbierać do domu. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać, czy u Was wszystko jest ok z oczkami, czy może macie jakieś wady w oczach, alergie. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa. Ja mam delikatną wadę wzroku, tylko nie wiem, w którym oku jaką. Minus 0,75 i minus 0,5, ale w którym jaką, to już nie pamiętam. Dajcie znać, jak tam u Was. Życzę Wam pięknego dnia bądź spokojnego wieczoru i do zobaczenia w kolejnych filmach, live'ach oraz na Instagramie i TikToku. Wszystko macie w opisie. Pa, pa!